Dzień dobry, Joanna Miziołek, to jest program Mówiąc Wprost, a dzisiaj naszym gościem jest Miłosz Motyka, rzecznik PSL-u. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od trzeciej drogi. Ile będzie miała procent w wyborach? Jak dzisiaj Państwo obstawiacie?
No bo jak najwięcej, pani redaktor. Liczymy, że będzie to wynik, który będzie gwarantował rząd w Polsce, bo po to startujemy w tych wyborach, żeby ten wynik...
Czyli, że bez was nie będzie można rządzić.
No, alternatywa jest dość prosta. Myślę, że albo będzie trzeci wynik miała Konfederacja i wtedy mamy do czynienia z możliwym rządem, który będzie rządem antyeuropejskim i prorosyjskim, no albo trzecie miejsce będzie miała Trzecia Droga i ten wybór będzie wśród partii demokratycznej.
No ale jak wy chcecie wygrać z Konfederacją ten bój o trzecie miejsce, bo oni są, no delikatnie mówiąc, wyraziści, bardzo wyraziści.
A to już pani zarysowała pierwsze zadanie, jakie przed nami bez dwóch zdań stoi, czyli pokazanie własnej wyrazistości, zarysowanie sporu między nami a Konfederacją i sporu między nami a Prawem i Sprawiedliwością. I właśnie jeśli jest ktoś dzisiaj w Polsce, kto jest w stanie wyborców centrowych, centroprawicowych do siebie przekonać, no to nie jest to Donald Tusk, nie jest to Lewica. Wydaje się, że na ten moment właśnie to jest też powód wzrostu notowań Konfederacji.
To chyba Donald Tusk nie będzie zadowolony <laughs> po tych pana słowach, że nie jest w stanie pozyskać centroprawicy.
Ale ja nie dbam o to, wyborców nie jest w stanie. No nie jest, no bo gdyby był, to by w notowaniach widać to było jednoznacznie.
A dlaczego nie jest?
Natomiast Donald Tusk dzisiaj jest politykiem centrolewicowym. Myślę, że te wszystkie jego propozycje w zakresie polityki światopoglądowej, aborcji, czy polityki gospodarczej, kierowania swojego programu przede wszystkim do sfery urzędniczej, a nie proprzedsiębiorczej, wskazują, w którą stronę poszła Platforma Obywatelska. Ale to też nie jest tak, że to jest jakiś zarzut w jego stronę, żeby on był zadowolony lub nie z moich słów. To jest taktyka, którą wybrał, bo zauważył, że właśnie po tej lewej stronie sceny politycznej będzie miał więcej wyborców. My robimy swoje, ale to my dzisiaj możemy przekonać tych wyborców centroprawicowych, bez których się wyborów wygrać w Polsce nie uda i nie uda się przyjąć władzy, bo pokazało to 2015 rok, pokazał to 2019 rok i pokazał to wybory prezydenckie w 2020 roku. Tylko i wyłącznie twardym elektoratem opozycji nie uda się w Polsce przejąć władzy. Rozumie to Konfederacja.
My obiecaliśmy sobie przed rozmową, że nie będziemy się wyzłośliwiać na temat Platformy i Donalda Tuska, no ale jednak pan mówi polityk lewicowy, który w czasie swoich rządów tych lewicowych programów w ogóle nie wdrażał. Związki partnerskie, no jednak ustawa aborcyjna, to wszystko się nie zadziało. To się dzieje w kampanii. O tym opowiada Donald Tusk po 8 latach jednak rządów, a z drugiej strony no jednak całował w Płońsku też chleb. Pokazywał, że Polska jest małomiasteczkowa, więc miał taki skłon ku prawej stronie.
Gesty to jedno, natomiast program to drugie i ten program jest dość bardziej ukierunkujący Donalda Tuska.
Ale my go poznamy po wyborach, jak mówiła pani Leszczyna, więc...
No to Panie redaktorze się teraz wyzłośliwia, natomiast Donald Tusk przeszedł ewolucję i mówił to wprost, że on też się zmienił. To, że na listach Platformy Obywatelskiej miał nie być nikogo, kto by się sprzeciwił jednoznacznej deklaracji dotyczącej aborcji, czyli kogoś, kto mógłby głosować zgodnie z własnym sumieniem. Czyli takie mam poglądy, jestem wolnościowcem, tak chcę zagłosować. Donald Tusk takiemu komuś mówi nie. My mówimy właśnie tak, zapraszamy cię na nasze listy, bo jesteśmy formacją wolnościową i centrową. Jak ktoś pyta też, jak my jesteśmy w stanie powalczyć z Konfederacją o tych wyborców, to właśnie przedstawiając program prowolnościowy, proprzedsiębiorczy, bo Konfederacja taką maskę ubiera, ale pod nią kryje się prawdziwa twarz, a my tacy po prostu jesteśmy.
Mówi pan o tym, że będą jacyś być może ludzie na listach PSL-u nowi, transfery wyborcze ze strony Platformy Obywatelskiej. No nie wiem, Bogusław Sonik jest takim dobrym przykładem chyba konserwatysty, który...
Myślę, że te rozmowy na temat konkretnych nazwisk już się toczą pomiędzy liderami obu ugrupowań, pomiędzy Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem i Szymonem Hołownią, ale oni są świadomi tego, że potrzebna jest alternatywa, że Trzecia Droga nie może być bocznym pasem wzdłuż Platformy Obywatelskiej, tylko drogą pokazującą alternatywę. I myślę, że sama Platforma Obywatelska powinna to zrozumieć, że dzisiaj samodzielnie nie jest w stanie wygrać z PiS-em i na pewno nie jest w stanie przejąć w Polsce rządów. Więc no, jedyną prawdziwą alternatywą wobec PiSu i Platformy jest Trzecia Droga, a nie Konfederacja.
Trzecia Droga to też Szymon Hołownia. No, wydaje nam się, że taki polityk niedoświadczony, no bo wcześniej dziennikarz, publicysta, a z drugiej strony trochę was ograł, no bo negocjował z wami ostro i ostatecznie pan Kołodziejczak nie znajdzie się na waszych listach.
To po pierwsze nie tak. Ten niedoświadczony Szymon Hołownia tak doświadczoną kandydatkę Małgorzatę Kidawę-Błońską wyprzedził w przedbiegach, bo ona nie była w stanie po rozgrzewce
Ona się wycofała.
wystartować w głównym biegu. On wystartował i uzyskał dobry wynik. Natomiast, i to pokazuje też jego polityczną skuteczność i kapitał, który ma. Widać to też po sondażach. Natomiast nie ograł nikt tutaj nikogo. Są politycy, którzy są spoza obu środowisk, a będą na listach Trzeciej Drogi. Są środowiska, które są nieakceptowalne przez Szymona Hołownię i my też to rozumiemy, choć dalej konsekwentnie uważamy, chociaż myślę, że to się spotyka ze zrozumieniem Szymona Hołowni, chociaż może nie w tych konkretnych nazwiskach, że projekt Trzeciej Drogi musi być inkluzywny, a nie ekskluzywny.
Mhm. A ten pan Michał Kołodziejczak to jest człowiek, który rzeczywiście ma dziś jakiś posłuch na wsi? No bo z jakiegoś powodu chcieliście go na swoich listach.
Myślę, że przede wszystkim ma silną postać wizerunkową, która polaryzuje dyskusję na wsi. Prawo i Sprawiedliwość tych wyborów nie wygra samodzielnie i nie będzie rządziło samodzielnie, między innymi przez to, że straciło poparcie na polskiej wsi. A powód tego jest poza błędami PiSu i polityką nieskuteczną tych wszystkich ministrów, którzy byli, a do tej pory było ich czterech.
No właśnie, zmieniało się dosyć sporo.
Tak, <laughs> to też pokazuje brak spójności w tej polityce.
Natomiast dzięki postawie Polskiego Stronnictwa Ludowego na wsi w ramach Piątki przeciwko rolnikom i też Agrounii, która dość aktywnie w protestach uczestniczyła. Natomiast pytanie jest nie tylko i wyłącznie o posłuch na wsi, ale też skuteczność polityczną, konkretne nazwiska, które powinny zapełniać listy wyborcze jak najmocniej. Pytanie, czy to pan Michał Kołodziejczak ma, bo no, tego niestety nie widzimy, nie widzieliśmy w trakcie rozmów.
A pojawiła się taka informacja w stanie wyjątkowym też Andrzeja Stankiewicza i Dominiki Długosz-Gierszewskiej o tym, że podobno PSL rozmawia z Prawem i Sprawiedliwością o możliwej koalicji. Że Władysław Kosiniak-Kamysz, Piotr Zgorzelski, na ile to są prawdziwe informacje?
Rozmawiałem z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem i z Piotrem Zgorzelskim i gromki
<laughs> Przepytał ich pan.
śmiech nas objął. Nie ma żadnych takich rozmów, nie ma żadnych nawet dowodów na takie rozmowy, nikt nie ma żadnych podstaw, żeby tak twierdzić. Nie mam podstaw do tego, żeby sądzić, że była to wyraz złej woli ze strony redaktorów. Może po prostu lekka doza niesprawdzonych informacji się tam w ten materiał wkradła, natomiast żadnych takich rozmów nie ma. Absolutnie nie ma i myślę, że to widać. No w każdym kolejnym głosowaniu my to udowadniamy. My nie musimy dawać żadnego innego świadectwa krwi komukolwiek z redaktorów, niezależnie od ich poglądów. My po prostu w konkretnych głosowaniach się opowiadamy jednoznacznie. No to jest najlepsze świadectwo. Też nikt z nikim się, mimo wielu zarzutów stawianych przez polityków, że ktoś będzie siedział i tak dalej, nie witamy z uśmiechem na ustach, obejmując się. No, myślę, że to powinno przede wszystkim pokazywać, jakie są prawdziwe relacje między niektórymi środowiskami politycznymi, a nie niesprawdzone informacje.
Co jest głównym programem dzisiaj Polskiego Stronnictwa Ludowego? Co jest takim jakby zarysem, wizją, najważniejsze punkty?
Przede wszystkim my bardzo mocno stawiamy na polskich przedsiębiorców. Widzimy dzisiaj, że jesteśmy tak naprawdę...
Czyli z partią wsi staliście się partią przedsiębiorców.
Ale to nigdy nie byliśmy tylko i wyłącznie partią wsi i partią klasową, bo ludowy zawsze znaczył powszechny, a nie tylko i wyłącznie wiejski. I myślę, że to też ta droga, którą przeszedł Władysław Kosiniak-Kamysz i całe Polskie Stronnictwo Ludowe za czasów jego kadencji przez te 8 lat pokazują, że my naprawdę staliśmy się też formacją w parlamencie na pewno jedyną formacją polskich przedsiębiorców i też tą, która jest w stanie realizować swój program skutecznie, na przykład blokować szkodliwe dla polskich przedsiębiorców rozwiązania jak trzydziestokrotność czy piątka przeciwko rolnikom, bo to też są przedsiębiorcy. Więc i polska wieś, i przedsiębiorcy, i ta też kwestia wolności światopoglądowej, że my nie będziemy na pewno nikogo odsądzać od czci i wiary, nie będziemy nikomu zaglądać do łóżka, nie będziemy nikomu zaglądać też do konfesjonału, my nie będziemy nikomu mówili, jak macie żyć i z kim macie żyć. Będziemy dawali Polakom wybór, ale realny wybór, chociażby w referendum. My nikomu nie będziemy narzucać swojego światopoglądu i też nie będziemy też w tej kampanii sporu światopoglądowego narzucać, bo on nic nie daje, on nic nie zmienił. Co się zmieniło Od tej dyskusji Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego po tych różnych protestach w warstwie światopoglądowej, programowej w Polsce.
No, ale przed protestami, przed dyskusją zmieniło się to, że jednak ta ustawa aborcyjna została zaostrzona, więc...
Absolutnie nic. To tak, po zaostrzeniu ustawy aborcyjnej poparcie dla Konfederacji, której posłowie wszyscy się podpisali pod wnioskiem do Trybunału, wzrosło radykalnie, także z rządu Prawa i Sprawiedliwości może mieć rząd Prawa i Sprawiedliwości Konfederacji.
No tak, ale w ogóle też Konfederacja miała chyba problem z tą ustawą, zdaje się, bo <laughs>
Bez dwóch zdań. Chodzi mi tylko o to, że Polacy nie zawsze decydują się na oddanie głosu lub swoje preferencje wyborcze uzależniają od kwestii światopoglądowych i proponowanie dzisiaj przez Partię Demokratycznej dyskusji na tym polu w gruncie rzeczy może być po prostu powodem do porażki wyborczej.
No pewnie pan będzie kandydował, jeździ pan po tych mniejszych miejscowościach. Jaka dzisiaj jest Polska? Polska jest katolicka, czy Polska jest laicka? Czy ona się zmieniła?
Znaczy, po pierwsze, <laughs> wszędzie gdzie jeździmy, to nikt też nas nie pyta, w co wierzymy, jak wierzymy i my też nikogo nie pytamy. I ta kwestia wiary, myślę, że ona idzie dość mocno w poprzek preferencji wyborczych i preferencji politycznych, bo są wielu katolików, którzy głosują również na Polskie Stronnictwo Ludowe, będą głosowali na Trzecią Drogę. Myślę, że są też, oczywiście, ale ja myślę, że są też osoby o poglądach centrowych, które głosują na Prawo i Sprawiedliwość i niestety są też osoby centrowe, które głosują na Konfederację.
No ale Polskie Stronnictwo Ludowe było jednak kojarzone z katolicyzmem.
Przede wszystkim tutaj no ważny jest program i dotarcie i wizerunek. Czy tworzymy alternatywę, czy jesteśmy tylko i wyłącznie przeciwko komuś, czy jesteśmy za czymś. Ja myślę, że tego dzisiaj Polacy oczekują, bo po tych latach ciągłej politycznej nawalanki my możemy mieć do czynienia nie tylko i wyłącznie z tym ogromnym podziałem społecznym, który widzimy, ale on się przełoży na niską frekwencję. I dlatego tak ważne będzie punktowe dotarcie do tych wyborców, którzy są niezdecydowani, żeby ich przekonać, że ich głos ma sens, bo to oni dzisiaj są największą grupą, która może zmienić losy Polski tak naprawdę, bo przecież rząd to losy Polski, a tego nie robią, bo mają dość dwóch głównych zwalczających się obozów.
No tak, mówił pan o Konfederacji, przedsiębiorcach i to jest właśnie ten elektorat przedsiębiorcy, o który chce walczyć Konfederacja, ale z takimi hasłami na zasadzie nie chcemy transferów socjalnych, nie będzie niczego, a wszyscy będą bogaci, będą mieli dwa domy, dwa samochody. To trochę trudno walczyć.
Znaczy, to prawda, ale ja mam mimo wszystko przeświadczenie i mamy głębokie poczucie graniczące z pewnością, że prawda zawsze się obroni i że każdy na końcu oddając głos racjonalnie pomyśli nad konsekwencjami oddania swojego głosu, że jeżeli ktoś chce swobodę przepływu handlu i kapitału, że jeżeli ktoś chce silnej Polski w Zjednoczonej Europie, to na Konfederację nie zagłosuje.
<laughs> Tak mi się wydaje.
Jeżeli ktoś chce lub ma w świadomości to, że trzeba pójść do lekarza, że operacja może drogo kosztować i że może kogoś nie być po prostu na nią stać, niezależnie od tego, ile sobie odłoży, to nie zagłosuje na Konfederację. Że jeżeli ktoś myśli zdroworozsądkowo na temat relacji Polski z Ukrainą, a nie tylko i wyłącznie przez pryzmat polityki Putina i że należy się właśnie ku Rosji zwrócić, to też nie zagłosuje na Konfederację. Myślę, że ta kampania będzie rysowała spór pomiędzy Trzecią Drogą a Konfederacją przede wszystkim na polu normalności i faktów, a z normalnością i faktami Konfederacja nie wytrzyma tego zdarzenia.
Dzisiaj Platforma Obywatelska mówi tak, polaryzacja was zmiażdży. Czy rzeczywiście
Ta polaryzacja jest, efekt jest taki tego ciągłego twierdzenia polityków Platformy Obywatelskiej, że polaryzacja nas zmiażdży, że dwa główne obozy polityczne, czyli PiS i Platforma, te polaryzujące się, mają najniższe poparcie od 8 lat. Takie są fakty.
najniższa?
Tak, ich suma poparcia PiSu i Platformy jest najniższa od 8 lat. Więc jeżeli ktoś dzisiaj będzie decydował o tym, jaki będzie rząd, to nie będzie to PiS i Platforma samodzielnie, tylko będą to te formacje, które zajmą trzecie, czwarte i piąte miejsce. To pod rozwagę kolegom i koleżankom z Platformy Obywatelskiej, bo z liczbami i danymi jeszcze nikt i z matematyką nie wygrał, tak jak z grawitacją. Więc, a jeszcze ta próba zapisywania wszystkich do jednego obozu, jak pokazują sondaże, badania i trend od października i listopada ubiegłego roku po sierpień tego roku sprawiła, że z 200 mandatów dla Prawa i Sprawiedliwości mamy 230 możliwe z Konfederacją, a opozycja, która wtedy z sondaży, jak wynikało, mogła stworzyć bezpieczny rząd, dzisiaj tego rządu ze sobą stworzyć nie może, więc ja odradzam zapisywanie wszystkich do jednego worka, ponieważ emocja społeczna jest zupełnie inna. Polacy nie chcą duopolu politycznego i nie głosują na duopol polityczny, bo gdyby tak było, to PiS i Platforma miałoby dzisiaj w sumie 80% poparcia, a mają 60 kilka, więc jest zupełnie odwrotnie niż robi i myśli Platforma Obywatelska. Zresztą co miało to do czynienia na faktach mamy, jeśli chodzi o sondaże, po marszu 4 czerwca. Miała być taka polaryzacja, która miała nas zgnieść.
No ale opozycji zaczęło spadać, znaczy mniejszym partiom.
Platformie Obywatelskiej nawet zaczęło spadać.
A mniejszym partiom też zaczęło spadać przez to.
Ale
I Konfederacji rosnąć.
od czerwca efekt marszu jest taki, że tym formacjom, które się spolaryzowały, spadło. Urosło Konfederacji. Więc naprawdę emocje społeczne są zupełnie w innym miejscu niż właśnie ci politycy Platformy Obywatelskiej, których pani redaktor przywołała, mówią.
Czyli nie czeka pan na marsz 1 października?
Nie, ja czekam na <laughs> marsz 15 października do urn wyborczych. Natomiast tak jak nie zmieniła się optyka wielu wyborców po 4 czerwca, tak nie zmieni się po 1 października, bo to nie marszami wygrywa się wybory, tylko konsekwencją i programem.
Pakt senacki to jest jeszcze ten niedograny element u państwa, być może dograny, tylko nieogłoszony.
Dograny, myślę, że drobne szczegóły zostały tylko i wyłącznie do dopowiedzenia. Natomiast opozycja ma tutaj realną szansę na zwiększenie stanu posiadania w Senacie. I to jest dowód na to, że opozycja też potrafi ze sobą dyskutować, mimo że czasami dłużej to trwa.
A Roman Giertych to jest polityk, który będzie kandydował do Senatu? To znaczy przez żadną z partii, zdaje się, ma nie być zgłoszony. Dlaczego go państwo nie chcieliście zgłosić?
Myślę, że Go nie chcieliśmy zgłaszać. Zgłosił go Szymon Hołownia, też nie jako przedstawiciel Polski 2050.
Ale medialnie chyba <laughs> tylko.
Zgłosił go medialnie. Nie jako przedstawiciel Polski 2050, tylko też jako Szymon Hołownia, który bierze pod uwagę, że są kandydatury, które mogą z PiS-em zawalczyć w trudnych okręgach, albo które mogą zmienić optykę wyborców i pokazać, że z PiS-em można się bardzo ostro bić.
Jako Szymon Hołownia.
Myślę, że taka była intencja Szymona Hołowni, bo Roman Giertych na pewno należy do tych osób, które się z PiS-em biją dość mocno. Dlatego zgłaszał tę kandydaturę. No ale jeśli ona nie uzyska poparcia szerokiego wszystkich liderów partii demokratycznych, to myślę, że Roman Giertych nie będzie wbijał klina pomiędzy pakt senacki a PiS.
Czyli co, w ogóle nie będzie startował?
Ta decyzja oczywiście ostatecznie należy do niego, bo wybory są w Polsce wolne. Są też bezpośrednie. Nie są do końca równe, ale przynajmniej są wolne i Roman Giertych będzie mógł decydować, co chce. Natomiast jeśli rozsądnie myśli o zwycięstwie opozycji w danym okręgu, to tam nie wystartuje.
Powinien się poddać.
Nie poddać, tylko odłożyć swoje ambicje na inne, albo też przesunąć aktywność w innym kierunku, bo to też nie jest tak, że ci wszyscy, którzy nie startują, nie pomogą partiom demokratycznym. To...
No ale Roman Giertych już kiedyś startował i się nie dostał do Senatu.
No i myślę, że to powinno też dawać mu troszeczkę do myślenia. I myślę, że do myślenia powinno mu dawać też to, że jeżeli Roman Giertych mówi o dobrym klimacie wśród partii demokratycznych, to nie będzie tego dobrego klimatu sobą rozbijał.
Miłosz Motyka, rzecznik PSL, był moim gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.